Hej, witam wszystkich dzisiaj serdecznie. Dzisiaj będzie taki unboxing nietypowy, ponieważ dostałem dzisiaj tajemniczą paczkę. Tak, dzisiaj rano się budzę, patrzę, S M S od InPostu. Właśnie taką paczkę dostałem, dużą, w miarę duża jest paczuszka. Eee, nie wiem od kogo, nie wiem co tu w środku jest. Mam nadzieję, że nie jakaś bomba. Mam taką nadzieję. No to co, żeby nie roz... Ten nożyk, wiadomo. Nasz, mój nożyk to jest najlepszy. Nie ma lepszego. Dobra, bawimy się. Rozpakowujemy, co, co tu przyszło i od kogo. Mam takie pewne przypuszczenia od kogo. No ale nie jestem pewien na sto procent. Jest bardzo dobrze zapakowane, żeby nie skłamać. Bardzo dobrze. Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. Kto to, kto to wysłał? Tu jest rozpakowane, tu jest rozpakowane. No co, no tak wyciągnąć się uda. No tu chyba raczej nie. Dobra, chyba z tej strony będzie trzeba. Wtedy jak to zapakowane jest. Zawsze. A, chyba tak. O, tu jeszcze jest zapakowane. Kurde. Dobra. Najwyżej rozwa- rozwalimy. Jeszcze nie wybuchło. <laughs> Jeszcze nie wybuchło. No, jestem ciekaw. No, jestem ciekaw. Zaklejone okropnie. No, ale mówię. Okej, mamy pierwsze coś. Siatkę z Lidla. <laughs> Mamy siatkę z Lidla. Jako papier. Okej. Eee, eee. Bo to nie jest małe. Pusto. Pusto.
Mówię, paczka, tajemnicza paczka. Tajemnicza paczka. Będzie taki film zatytułowany. No nie. No nie. Tajemnicza paczka. Czyżby to... No nie. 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 No, lekka przesada. Lekka przesada. Dobra. Pierwsze co? Dostaliśmy grę. Mechanik maszyn rolniczych. W wersji pecetowej. W wersji pecetowej. Już wiem, od kogo to dostałem. Jestem <laughs> zadowolony. Wiem, że mieli, miał mi to wysłać. To jest jakaś karta startowa, nie, nie wiem. Chyba to już było wykorzystane. Karta, karta gwarancyjna raczej bardziej. Na płycie Mechanik maszyn rolniczych z dwa tysiące piętnastego roku. No, będziemy to testować na pewno na live. Będzie testowany to na live. Pierwsza rzecz. Druga rzecz. Symulator prac rolniczych. Prac leśnych raczej. dwa tysiące piętnasty. Tak samo. O, te symulatory na pewno będą na live. Muszą być. Patrzę tylko. Eee, no nie wiem, czy te karty są aktywne, czy nie. Bardzo fajnie. Więc druga rzecz. Druga gra na P C ta. Symulator prac leśniczych dwa tysiące piętnaście. Wiem, że tam się pomyliłem, no ale już się poprawiłem. Więc jest gitara. Co tu jeszcze dostałem? Uuu. Bryloczek. Bryloczek Halo. Bryloczek Halo. Bardzo fajnie. Tak wygląda. Microsoft Corporation Halo. No Halo troszkę grałem. Bardzo fajny prezent. Ale Tego to się nie spodziewałem. Mam nadzieję, że będzie działać te Atari. Będzie trzeba chyba dokupić różne rzeczy, bo tak patrzę. Na pewno będzie trzeba. Szczerze wam powiem, z jednej strony fajny prezencik Atari. Tylko szkoda, że nie kompletny, bo jakby był kompletny, to to był jeszcze lepszy. Ale będzie trzeba go skompletować na pewno. Atari. Mówię, mam nadzieję, że działa. Mamy wyjścia wszystkie. Jak co jak. Atari. Se- serial numer. No. Prezencik. Bardzo fajny, idealny. Tylko tak jak mówię, będę musiał skompletować resztę rzeczy. Zobaczyć, ile to kosztuje do niego, co i jak. Wtedy byśmy sobie jeszcze mogli po tym pograć. Ja wiem, od kogo to dostałem. Nie wiem, czy mogę powiedzieć to na, teraz na wizji, ale to powiem e, tak naprawdę dopiero na live'ie. Jak będę robił live'a jakiegoś w tygodniu, na pewno podziękuję serdecznie. Jeszcze akurat tutaj też, też dziękuję bardzo. Jestem zadowolony. Bardzo dziękuję za to. Czyli za klawiaturę od Atari. <laughs> Tak naprawdę. Bryloczek Halo. Gra Symulator Prac Leśnych. I oraz za grę Mechanik Maszyn Rolniczych. Tymi się gramy widzimy niebawem na live'ie. A ja dziękuję wszystkim za oglądanie i dziękuję tej osobie, bardzo dziękuję, bo tak jak mówię, no nie wiem, czy mogę powiedzieć, ale mówię, no mam nadzieję, że ta Atari działa i będzie gitarunia. Dobra. Ale Atari jest? Jest. Nigdy takiego Atari nie miałem. Miałem akurat Commodore sześćdziesiąt cztery zawsze kiedyś. Więc na pewno to sobie może skompletuję. Zobaczę, po ile co i jak chodzi. Wtedy sobie skompletuję. Dobra. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. I dziękuję tej osobie, na który ma nick początek D. Więc bardzo dziękuję. Ja tak jeszcze podziękuję podczas live'a na pewno. To będziecie już później wiedzieć. Więc ja się odmelduję. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie. Hejo, pa pa.